Witam.
Więc to wy jesteście Burlak. No вот, zuch mechanik. Więcej nam takich trzeba.
Cieszę się, że mogłem pomóc, towarzyszu pułkowniku.
Świetnie. Przenieście się do bazy imienia Berii. To tam składają nasze pojazdy. Weźmiecie ze sobą szeregowego Kowaliuka. To też mechanik. Wszystko jasne?
Tak jest, towarzyszu pułkowniku.
Więc ruszajcie. Dowódca w Berii jest towarzysz major Platonow. Zgłosicie się do niego i weźcie ze sobą kaprala Gniewkę. Prosił mnie, bym was nie rozłączał.
No, ogólnie to mamy pierwszą bazę. Witam w ogóle w drugim odcinku.
Iду!
Mamy nową misję. Jak widzicie, to już mamy pierwsze budowle. I naszym zadaniem jest przejście do drugiej bazy, której będziemy robić pojazdy
Idziemy, towarzyszu.
Oczywiście,
pierwsze.
Idziemy,
Stój!
towarzyszu.
towarzyszu.
Кто идет?
Mechanik trzeciej kategorii Juri Gorki zgłasza się na rozkaz. Mam zgłosić się do majora Platonowa.
Товарищ майор już czeka.
Towarzysz Gorki zakładam.
Tak jest, towarzyszu majorze. Zgłaszam się na rozkaz.
Witamy w Berii! W okolicy często lądują dostawy, więc budujemy tu większość naszych pojazdów.
Rozumiem, towarzyszu.
Rozumiem, towarzysz major. Gotowy do pracy, Gorki?
Tak jest, towarzyszu majorze.
Znakomicie. Ale zanim zaczniecie bawić się silnikami, wybudujecie centrum planowania i mały warsztat. I to szybko, towarzyszu.
No, ogólnie to mamy teraz opcję wypytać się mniej więcej, o co chodzi z dostawami, z warsztatem i z centrum planowania. Ale z racji tego, że przechodziłem tą grę, to nie będziemy zadawać zbędnych pytań.
Хорошо. Wyruszam na poszukiwanie nowych dostaw, ale wrócę, jak tylko uporacie się ze swoim zadaniem.
Tak jest, towarzyszu majorze. Natychmiast biorę się do roboty.
Oczywiście, towarzyszu.
Okej, towarzyszu.
No, tu mamy pierwszy skład.
Idziemy, towarzyszu.
Naszym zadaniem jest wybudowanie laboratorium
Iду! Jestem!
Tak.
i warsztatu.
Tak jest, towarzyszu. Tak.
To ogólnie można planować, żeby postacie robiły po kolei co następne ruchy. Nie trzeba czekać, aż coś wykonają.
Towarzysz Burlak, znaleźliśmy nową dostawę.
Tak.
Towarzyszu majorze, melduję, że laboratorium skończone.
Przyślijcie tu do nas kogoś albo pomóżcie nam sami.
Czekam na dalsze rozkazy.
Хорошо, towarzysz. Teraz bierzcie się za warsztat.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Ogólnie te teksty czasami są irytujące, się bardzo powielają.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
No ale no, mówię, to jest bardzo stara gierka i Wiadomo, można byłoby w niej wiele poprawić, tak, ale tu bardziej się gra do tego klimatu.
Gotów?
Też jak zauważyliście, każda, każda postać ma swoje klasy, swoje poziomy klas. Tak jak Burłak jest mechanikiem i ma największy poziom mechaniki, to znaczy, no wiadomo, będzie tworzyć pojazdy i tak dalej, wszystko z mechaniką jak najszybciej, tak?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
A ja na przykład naukowcem jest na poziomie zero, więc jakbym miał robić jakieś badania, będzie to trwało dłużej niż...
Skończyłem. Tak?
Polepszyły się moje umiejętności inżynierii.
No. Właśnie wszedł poziom inżynierii.
Warsztat gotowy, towarzyszu majorze. Możemy zaczynać prace konstrukcyjne.
Хорошо, Горький. Вижу, że macie niezbędne zaplecze.
Mamy już wszystkie niezbędne budynki, towarzyszu majorze. Teraz laboratorium musi opracować projekt silnika.
To na что еще czekacie, Gorki? Do roboty.
No i teraz, żeby trochę nasza postać główna, bo do całą, całą kampanię gramy jedną postacią, tak?
Tak?
To jest nasza główna postać. No i widzicie, jak, jest, jak bada, no to idzie mu poziom doświadczenia w górę.
Gotów? Idziemy, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
Zwiększyły się moje umiejętności naukowe.
Ogólnie trochę zawsze mnie to ubolewało, że są ograniczone możliwości nabicia poziomu na daną, na daną misję.
Oczywiście, towarzyszu.
Dobra, mamy silnik.
Tak? Gotów?
Ty na inżyniera, ty jesteś mechanikiem.
Tak?
I robimy pierwszy pojazd.
Gotów? Nie ma sprawy, towarzyszu.
Ty na inżyniera masz być. Szukamy skrzynek.
Oczywiście, towarzyszu. Oczywiście, towarzyszu. Iду! Oczywiście, towarzyszu.
Nie mówię, ogólnie jak ktoś nie gra w tę grę, to warto jest obserwować właśnie postacie. Nie chcę spoilerować, która postać gdzie i kiedy, jak jeszcze tak powiem, jeszcze będzie dalej miała wpływ.
Tak?
Tak?
No ale jest to dosyć kluczowe i jak...
Pojazd skończony. Towarzyszu majorze, melduję wykonanie planu produkcyjnego. Pojazd gotów.
Świetna robota, towarzysz Gorki. Zabierzcie эту swoje dzieło na jazdę próbną do Kirowa. Потом stawicie się u mnie po nowe rozkazy.
Yy... Ale ogólnie jak się właśnie kojarzy, jaka postać,
No, widzę, że macie dla nas nie lada podarunek, Burlak.
że tak powiem,
Z takim cackiem Amerykancy nie mają z nami szans.
Nie mogę się doczekać, kiedy wypróbuję эти karabiny na Jankesach.
Gdybyśmy wcześniej mieli takie wozy, kto wie, może towarzysz Pokryszkin byłby wciąż z nami.
tutaj wiecie, to wspomnienie o Pokryszkinie, który zginął w pierwszej misji.
No już, wracajcie do swoich obowiązków. Towarzyszu Gorki, na pewno czeka na was w Berii mnóstwo roboty. I jeszcze raz spasiba.
Spasiba.
Ogólnie sorry, że tak się czasami przerywam mowę, ale nie chcę przerywać tych y, dialogów, żeby nie mówić jedno w drugie.
Więc товарищ Курин ma уже swój wóz. Хорошая работа, товарищ. Займите się dalszą produkcją Burlak. A как zaopatrzycie nas w odpowiednią ilość pojazdów, możecie się wybrać na mały świat.
Ruszajmy, towarzysze. Robota czeka.
Skrzynie! Gotów?
Tak.
No i dobra, teraz musimy wyprodukować trzy pojazdy dla każdego z naszych postaci.
Tak! Oczywiście, towarzyszu. Oczywiście, towarzyszu. Oczywiście, towarzyszu.
Ale te teksty też czasami są właśnie, że jak się gdzieś klika postacią, to cały czas jakąś odpowiedź się dostaje i to jest czasami bardzo irytujące.
Nie ma sprawy, towarzyszu. Iду! Oczywiście, towarzyszu.
Zwłaszcza jak w późniejszych misjach...
Товарищ Бурлак, znaleźliśmy...
Dobra, to przeklikam. Zwłaszcza jak w, w następnych misjach ma się więcej jednostek i się prowadzi jakieś natarcie, coś, to te komentarze są bardzo, bardzo irytujące.
Zrobione, towarzyszu. Gotów na więcej, towarzyszu.
O jeden na drugi komentarz wchodzi, jest to tak, no ale
Iду!
Tak.
mówię, no, jako jest starsza gierka, można i to wybaczyć.
Tak! Oczywiście, towarzyszu. Nie ma sprawy, towarzyszu. Iду! Oczywiście, towarzyszu. Oczywiście, towarzyszu.
Polepszyły się moje umiejętności. Tak.
Skrzynie! Tak!
Товарищ Бурлак?
Dobra, brakuje nam jeszcze, jeszcze dwadzieścia skrzynek na jeszcze jeden pojazd.
Zrobione, towarzyszu.
Gotów? Iду! Iду! Iду!
Tu u góry widzimy, jak grupa naszych sojuszników zwiedza teren.
Iду!
No i dobra, i są
Tak!
Товарищ Бурлак?
brakujące skrzynki. Ogólnie te dialogi mógłbym pomijać, tak jak ten, co się powiela. No ale no to z racji tego, że ma to być do oglądania, no to nie będę pomijał, tak żebyście wiedzieli, o co chodzi.
Товарищ Бурлак?
Zwiększyły się moje umiejętności inżynierii.
Widzicie, nawet nosząc głupie skrzynki, poziom inżynierii idzie do góry.
Tak!
Ogólnie wa ważne jest, żeby patrzeć na poziomy, jaka postać, jaki ma poziom, bo mówię, no.
Zrobione, towarzyszu.
Tak!
Towarzyszu Platonow melduje wykonanie zadania.
I to w rekordnym czasie. Będą z was ludzie, Burlak. Słuch, молодец!
Zdążyliśmy już poznać nowe wozy, towarzyszu. Nie powinno być problemu z ich eksploatacją.
Товарищ майор?
Przepraszam, towarzyszu majorze.
A co do eksploatacji, zabierzcie swoje wozy na świat. Rozejrzyjcie się trochę na północy. Это еще не zbadane tereny.
Jest tam kto?
O, mała scenka.
Niech się ktoś odezwie.
Towarzysz polkownik, mamy najwyraźniej nowego gościa. Możemy go przywitać nowym wozem?
Śmielo, Bielkow. Pokażcie mu prawdziwą radziecką gościnność.
Привет w Stanach Zjednoczonych czasów Pliocenu. Сейчас cię zabierzemy.
Czołem, towarzysze. Niespodzianka!
Это zasadzka. Odwrót.
No też głupota, że mając pojazd uciekają, nie? No ale no tak, taki zamysł misji.
Towarzysz polkownik, otaczają nas przeważające siły wroga. Przyślijcie wsparcie. Natychmiast.
Pohamujcie się, towarzyszu. Nie ma czegoś takiego jak przeważające siły wroga. Przegrupujcie się i zaatakujcie.
Ale...
Słyszeliście rozkaz? Wykonać! W tej chwili!
Towarzyszu majorze, możemy pomóc Białkowowi. Jeśli tylko...
Towarzysz Bielkow i jego ludzi – это zmartwienie ich dowódcy, którym jest towarzysz Kurin.
Ale towarzyszu!
Zamknijcie się, Gorki! W okolicy może być więcej amerykańskich oddziałów. Waszym zadaniem jest tylko i wyłącznie ich zlokalizowanie. Zrozumiano?
Towarzyszu majorze, ani...
Pytam, czy zrozumiano.
Tak jest, towarzyszu majorze.
A więc zajmijcie się pilnowaniem własnego nosa. A jak znajdziecie wroga, dajcie znać. Otrzymacie dalsze rozkazy.
No tutaj nasz dowódca trzyma nas krótko.
Skrzynie! Tak! Nie ma sprawy, towarzyszu.
Zostawmy sobie inżyniera, później zobaczycie po co.
Iду! Oczywiście, towarzyszu.
Dobra, no jedziemy na zwiat.
Idziemy, towarzyszu. Idziemy, towarzyszu.
Jestem!
Co? Tego tu nie było.
Jankeś nie głupie, burlak. Wybudowali to piorunem.
I teraz mamy znowu o wybór, czy możemy prosić o posiłki, o pozwolenie na otwarcie ognia, albo zignorować. Poprosimy o posiłki.
Tu Gorki, wzywam Berię. Chyba znaleźliśmy słaby punkt w linii defensywy Amerykańców. Proszę o wsparcie.
Chcecie zostać męczennikiem, Gorki? Mieliście tylko rozpoznać teren. Nie wdawajcie się w żadne bójki.
Kiedy jesteśmy w dogodnej pozycji, towarzyszu majorze. Potrzebujemy tylko wsparcia.
Niech wam будет. Przyślę wam kogoś.
No.
Zwariowaliście, burlak!
I dzięki temu dostaniemy dodatkowe jednostki.
Chcecie nas pozabijać?
Ogólnie to wsparcie jest niepotrzebne,
Wolisz, żeby nas tam na dole spotkało to, co Pokryszkina?
ale warto...
Stąd możemy gasić Amerykańców jednego po drugim.
O, widzicie, jak ładnie. Ogólnie w tej grze ma też sens fizyka, jest dobrze zrobiona właśnie, nie to co na przykład World of
Tak.
Gincie, sukinsyny!
Tanks. Jak jesteśmy wyżej, to mamy większy zasięg, przez co ten żołnierz tam nawet oddać nie może, siedząc w bunkrze.
A? Cholera!
Gotów?
Jankesi mają jedną kryjówkę mniej, towarzyszu majorze.
Świetna robota, Burlak.
Dobra, przyjmiemy sobie zwiat, zwiat skład.
Tak. Skończyłem.
Dobra, jedziemy dalej.
Idziemy, towarzyszu.
Ruszać się!
I tu mamy znowu możliwość wybrania. No, z drugiej raz prosić o posiłki nie będziemy, bo już pewnie byśmy nie dostali. Poprosimy o pozwolenie na otwarcie ognia.
Tu Gorki, wzywam Berię. Wykryliśmy amerykańskie oddziały otaczające towarzysza Bielkowa. Proszę o pozwolenie na otwarcie ognia.
Udzielam pozwolenia, Gorki. Spróbujcie odzyskać pojazd.
Powinniśmy pilnować własnego nosa, Burlak. To jest robota dla żołnierzy.
Dobra, tych trzeba wycofać, żeby nam nie zginęli.
Przecież nikt nie zna tych maszyn lepiej od nas. Co jest, Bielkow?
Widzicie, pasek zdrowia na żółto, jeszcze dużo nie brakowało, żeby zginąć.
Kurz was zableciał.
Tak?
I mamy odzyskać pojazd, więc wychodzimy i naprawiamy ten pojazd.
Idziemy, towarzyszu. Co teraz?
Ogólnie gram na poziomie trudnym,
Tak?
więc tutaj nawet mogły zginąć jednostki, więc to jest ważne właśnie, żeby przegrupowywać się.
Tak?
I idziemy uratować Białkowa po raz drugi. Druga misja, drugi raz uratujemy.
Cieszę się, że was widzę, Burlak.
A ja nie, Bielkow. Za każdym razem, jak was widzę, tkwicie po szyję w gawnie.
Ocaliliście moją żyzń.
Musimy jeszcze wrócić do bazy. Tu porucznik Gorki. Wzywam Berię. Amerykańcy zostali wyeliminowani. Nawiązaliśmy kontakt z grupą porucznika Bielkowa.
Здорово работа, товарищ.
Idziemy, towarzyszu.
No i teraz mamy nad nimi kontrolę, z racji, że ich uratowaliśmy.
Idziemy. Idziemy.
I ogólnie jak zauważycie, to nie jest tak, że w każdej misji mamy nową postać.
Co teraz?
Tak jak widzicie, ta babka była z nami w pierwszej misji, on też,
Gotów?
Tak?
Mam coś robić?
Białkow również.
Ochotę na szachy? Tak?
Dlatego mówię, warto jest obserwować,
Gotów? Zrobione, towarzyszu. Tak? Gotów? Tak, towarzyszu.
yy, obserwować jednostki,
Tak? Tak?
Oczywiście, towarzyszu.
Zrobione,
I tu.
bo są fabularne.
towarzyszu. Zrobione, towarzyszu. Tak? Tak, towarzyszu.
Dobra, tego żołnierza już nie wysyłamy na atak.
Tak.
No i idziemy tutaj, tu są kolejne bunkry.
Oj, następna kryjówka.
To dobre miejsce na budowę umocnień.
Ta, powinno być łatwe do obrony.
Tak jak widzicie, teraz oni są wyżej, to oni mogli zaatakować mnie wcześniej, mimo iż ja mam pojazdy.
Gincie!
I tu.
Tak? Tutaj. Gotów na więcej, towarzyszu.
Y oj, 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 oj.
Gotów? Nie ma sprawy.
Spróbujemy go ratować. Tu na medyka. Szybko.
Tak.
Zapomniałem, że na y, trybie trudnym
W drodze. Idziemy.
Tak.
Tak jest, towarzysz dowódca.
Kryć się, nadlatuję!
Znaleźliście coś ciekawego, chłopcy?
Znaleźliśmy tylko jeden amerykański bunkier na tym pagórku na wschodzie.
Zapomniałem, że na trybie trudnym jednostki nawet w pojeździe mogą zostać zranione.
To będzie trudny orzech do zgryzienia.
Zostało wam jeszcze kilka miejsc do odwiedzenia. Wskakujcie do wozów i szukajcie dalej.
Kurwa, nie zdąży, nie? Ten medyk. Zdąży.
Jankesi mają o jeden bunkier mniej, towarzyszu majorze.
Dobrze.
Dobra robota, Burlak.
Nie ma sprawy.
Dobrze, prawie straciłem jednostkę. Na szczęście udało się uratować.
Tak.
Dobra, mechanicy niech naprawiają pojazdy.
Gotów? Gotów? Tak.
O, to jest bardzo ważne, żeby szanować jednostki. Czasami są dodatkowe medale za to, że się nikogo nie straci. No są też jednostki, które są no-name'ami i jak się je straci, to się nic tam nie dzieje.
Tak.
Skończyłem.
Ale są jednostki fabularne,
Tak? Wyruszamy.
Tak.
które jak się straci, no to później no, nie mają jakichś takich
Ku chwale ojczyzny.
Mam coś robić?
fajnych tekstów. A jak zobaczycie, niektóre teksty w tej grze naprawdę rozbrajają.
Tak.
Ogólnie to już jest
Zrobione, towarzyszu.
Nie ma sprawy.
końcówka misji, już nawet nie trzeba ich leczyć, bo...
Ruszać się!
Yy,
Tak jest, towarzyszu.
Ruszać się!
bo tu już nic nie będzie więcej. To wystarczy tylko...
Idziemy, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu.
O, widzicie, to już jest koniec misji. Teraz tylko musimy wrócić do bazy.
Tak jest, towarzyszu. Idziemy, towarzyszu.
Oczywiście, towarzyszu.
Ogólnie to jest misja jeszcze pod dowództwem kogoś. W następnej misji w końcu będziemy sami sobie dowodzić, co,
Idziemy, towarzyszu.
Okej,
Idziemy,
sami sobą.
towarzyszu.
towarzyszu.
Będzie ciekawiej. No i widzicie, nie dostałem jednego medalu za to, że byłem zbyt ostrożny, że poprosiłem o sojusz, yy, ten, o, o wsparcie. I później też, że się pytałem, czy mogę otworzyć ogień. Gdybym tam poszedł, wybrał tą trzecią opcję, no to wtedy byśmy dostali ten medal też. No, spieprzyłem. Ale mówię, ostatnio grałem w tę grę chyba z pięć lat temu, więc nie pamiętałem o tym. Okej, tu mamy podsumowanie misji. Tu jeszcze możemy sobie wybrać, w co damy najwięcej expa postaci. Weźmy, żeby Burlak... Mm. Kurde. Nie, niech dostanie trochę na... Albo dobra, dajmy mu wszystko w mechanikę. Albo w żołnierza, żeby mógł się bić jeszcze. Dobra, i tym sposobem kończymy tę misję. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.